Cause everybody's so scared, we don't wanna go there. We don't wanna make a move, we got our lives to lose. Living in the dark where we just play our part. I play right along like I don't know what's going on. Somebody make a move, somebody make a move.
Masę po prostu nieużytych. Co my tutaj mamy? Mamy naszego szefa. Długo ci to ja zajęło, aż usnąłem, zatem odchodzisz, co? Tak, obiecałem Garnet, że ją porwę. Hm. Dziwna obietnica, no ale cóż. Jesteś przygotowany, bo zamierzam ci dowalić za złamanie regulaminu, jasne. Czyli czeka nas potyczka z naszym szefem. To ja może na czas walki założę sobie e, inny ekwipunek, później to zmienię. Trochę obrony się przyda. E, gotowy, jasne, jasne, że jestem gotowy. Zawsze i wszędzie, jak to się mówi. Okej, dobra. E, atak. No, podczas tego kombatu jest tam taka... E, znaczy jest tam miejsce, w którym... Pod, pod, pod którym on się potyka i to nam bardzo ułatwia. No, dużo damage'a to ty mi nie robisz. Musisz się bardziej postarać. No jak na razie to ja cię... No. Hmm, pudło, nice. Zaraz sobie spróbuję coś od niego wziąć. Nie, teraz mnie zaatakuje. dwadzieścia oberwałem. Niczego nie może ukraść. Kurczę. Jestem ciekaw, bo nigdy nie zdołałem mu nic ukraść. Okej, teraz się przewróciłeś. Ukradł żelazny miecz. Ja miałem chyba... Miałem żelazny, czy, czy jakiś inny? Chodź tu. Dobra, dwadzieścia damage'a to jak tak dalej pójdzie, pójdzie to bez problemów. Może jeszcze znowu uda mi się coś ukraść. szesnaście damage'a. Ukradł super napój. O! No to to się przyda i to bardzo.
dwadzieścia siedem. Dobra, akurat nawet nie musiałem sobie potiona używać. Wygrałeś, no, no oczywiście kolego, że wygrałem. Jak tak teraz patrzę na zegareczek, bo sobie ustawiłem e, timing. Troszeczkę się nagranie dłuży i nie będę to wsadzał jako jednego odcinka, tylko po prostu podzielę to na party i e, no wsadzę to po dwa party, nie będę, nie będzie przywitania po prostu w jednym z odcinków. E, Droga wolna Urhara, otworzyłem drzwi do magazynu, możesz iść i pogadać z tym rycerzem. No, tak jak mówiłem, podzielę to na party, po prostu nie chcę teraz wychodzić ze statku, sejwować, później podczas kolejnego odcinka wchodzić znowu do statku, kolejne dialogi, przebywać w odcinku i no wolę to po prostu już mieć z głowy. Zasejwować. Dobra, teraz pominąłem, pominąłem za szybko tekst. Zasejwować mm, przed statkiem pozostałości statku. No. I żeby w kolejnym odcinku wyruszyć po prostu i ocalić księżniczkę Garnet. Głupcze, ten czarny mag posiada niewiarygodną moc. Nie chcę go w to mieszać, ale niestety nie mam wyboru. Potrzebna, potrzebna nam moc mistrza Vivi, by ocalić królewnę. Dobrze, chodźmy do niego. Co prawda mogliby się bardziej postarać z tymi dialogami. Czy to jest kurwa szczotka do kibla? <laughs> Dobra, never mind. E, Eter, nie wnikam. Co to leży? Gdzie była Vivi? Gdzie był Vivi? Pamiętam kiedyś, jak przechodziłem dawną grę, to przez całą grę myślałem, że e, to jest e, ona, nie on. Nawet nadałem mu imię żeńskie. I dopiero gdzieś tak w trzecim, czwartym dysku e, był użyty tak konkretnie w formie męskiej. Bo jak sami w imieniu królewny Garnet, błagam cię, żebyś byś nam pomógł. No tutaj wspomógł niby. No ale okej, ja się zorientowałem dopiero w trzecim dysku, że chodzi o mężczyznę, nie o kobietę. Chodzi o twoją magię. Chciałbym coś sprawdzić. Magiczny miecz? Dobrze, mogę spróbować. No i tak oto mamy kolejną umiejętność i ja sobie teraz szyk tutaj tak zrobię. Ciebie zamienię z tobą, ciebie tak ustawię. I tobie zmienię to.
A to są te brązowe rękawice. Szeroki miecz, mam drugi szeroki. Zabójcza bestii. I mam ten ujemny cios. Żelazny miecz. No więcej damage'a niby. Tutaj nic nie ma. Mam piorun. I mam zamieć do nauczenia się. Dobra, no i to by było chyba na tyle. Teraz sobie zejdziemy i zasejwujemy. Jeszcze chyba coś na nas będzie czekać. Jakiś dialog oczywiście. Ta gra jest pełna dialogów. Co nie zmienia faktu, że jest chyba najlepszą grą na PlayStation jeden, nie licząc y, Tony Hawk'a. Y, znaczy wraz z Tony Hawkiem, y, z Metal Gear Solid i z czymś tam jeszcze. No, z Crashem Bandicoot oczywiście, którego zresztą też nagrywam. Lekarstwo Blanka, a tak oto rada od szefunia. Nie zapomnij, bla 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 bla. Umiejętności to akurat już wiem, nawet ustawialiśmy umiejętności. Ech, muszę się i tak wracać. Tak, skrzyneczek nie pozwolę zostawić, tyle. Nic, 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 tutaj też nic, dobra. Tutaj, jeśli się nie mylę, można było skakać. Nie, nie można było skakać. Nie, tylko puch Feniksa, okej. Ty. Cina. Mogę coś u ciebie kupić? Masz piętnaście, ja mam y, piętnaście napoi, cztery puchy Feniksa. Kupię sobie jedną odtrutkę na wszelki wypadek. Jeden puch Feniksa i pięć potionów. Tak, żeby było równiutko. I dobra, ja się na dzisiaj z wami żegnam. Zasejwuję sobie teraz. E, no. Odcinek sobie podzielę na party, tak jak mówiłem. Więc do zobaczenia, widzimy się w kolejnym odcinku Final Fantasy dziewięć, gdzie to uratujemy księżniczkę Garnet. Albo i nie uratujemy, nie wiadomo co się tam stanie. Trzyma, wiadomo, że ją trzyma ten, ten szef lasu. No i co będzie dalej, przekonamy się w kolejnym odcinku. See ya!